Widzowie, ładuje mi się teraz w Fortnite, widzowie, więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. I stwierdziłem, zmienimy motyw. Powróćmy do Season Newsa i nie będziemy nagrywać żadne solo, widzowie, nie będziemy nagrywać nic, po prostu nic nie będziemy nagrywać mm, w stylu właśnie solo właśnie. Po prostu będziemy nagrywać Season Newsy, ciekawe newsy będziemy nagrywać z gry Fortnite i to się będziemy trzymać. To będą rzadko te odcinki, zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale generalnie to będzie na, na, naprawdę dobre wyjście. Doszły mnie słucha, widzowie, że podobno ma być nowy rozdział czwarty w grze Fortnite. Teraz mamy sezon czwarty, rozdział trzeci i ma podobno być właśnie e, nowy event pod nazwą Rozpad. Tak wyskoczyło mi powiadomienie na Twitterze, że coś tam o evencie Rozpad, e, kończący rozdział trzeci. Coś mi takiego wyskoczyło, nie patrzyłem i szczegółów, tylko po prostu mi wyskoczyło i za to je wyłączyłem. Więc nagrałem więcej szczegółów właśnie na Twitterze jutro albo jeszcze później. A dzisiaj nagram to, co ja o tym właśnie myślę, o tym wszystkim. Co by, co by mogło być na tej perspektywie. Nie patrzyłem Twittera, nie patrzyłem YouTube'a, przypominam szczerze, nie kłamię. Nie patrzyłem żadnego Twittera, żadnego YouTube'a nie patrzyłem, więc nie będę wiedział, o co tam chodzi. Co może być ciekawego, bo może są już jakieś tam przecieki, co może być, albo wycieki, co może w tym evencie być, o ile w ogóle to będzie. Bo może to być fake, ale ja nie wiem, fake, po prostu wyskoczy mi na Twitterze. Ale więcej szczegółów poza na Twitterze, gdy sprawdzę, więc... No, a dzisiaj to, co o tym uważam. Więc szczerze, dosyć dziwne, że będzie nowy rozdział czwarty. To są w ogóle spekulacje. Przynajmniej tak to uważam, bo nie sprawdzałem, czy to jest prawdziwe, czy nie, ale tak to wyskoczyło mi na Twitterze, że będzie nowy rozdział czwarty. Szczerze, według mnie troszeczkę za wcześnie. Mamy teraz rozdział czwarty w grze. Mamy teraz rozdział czwarty w grze Fortnite. Rozdział trzeci w grze Fortnite i mamy ten sezon czwarty. I generalnie, no troszeczkę mm, wchodziło troszeczkę tam newsów ciekawych i faktycznie może ten nowy event być faktycznie z nowym sezonem. Szczerze, ja bym chciał, bo generalnie jak wyszedł nowy sezon, to generalnie do pierwszego listopada nie grałem. Cały listopad, październik nie grałem w Fortnite'a, szczerze praktycznie. Tak trzy tygodnie nie grałem, pół, ponad półtora tygodnia, czyli ponad półtorej, trzy tygodnie nie grałem w Fortnite'a. I wtedy nie wiedziałem, co się dzieje w Fortnite, w Call of Duty, no nie patrzyłem go YouTube'a, co się dzieje na Fortnite, w ogóle nic nie patrzyłem, na drafy nie patrzyłem przez trzy tygodnie i nie wiem, co się dzieje w Fortnite, więc od dzisiaj będę to sprawdzał i będę wam dawał znać, co o tym ciekawego, bo nie wiem, co mówić na evencie, bo może coś tam ciekawego wyszło, jeżeli ten event w ogóle będzie. A jeżeli coś będę wiedział, to wtedy dam wam znać. A teraz co o tym myślę, co by na tym evencie mogła być, nie? Szczerze, no nie wiem, co by na tym evencie mogło być, bo nie wiem, nie patrzyłem na Twittera, po prostu nagrywam odcinek coś, żeby wam o tym upewnić, że coś takiego ma miejsce mieć.
Szczerze, sezon się kończy trzeciego grudnia, więc podejrzewam, że event był ten, byłby ten trzeciego sierpnia. Mm, więc no kurde, podejrzewam, że event będzie trzeciego, a czwartego będzie nowy sezon, ten nowy rozdział. Ostatnio rozdział trzeci wyszedł od razu yy, po dwunastu godzinach, a rozdział drugi, przypominam, wyszedł po dwóch dniach. Bo szczerze, Fortnite jak to Fortnite, no jak już wychodził drugi rozdział, no to wszyscy czekali te dwa dni na ten nowy rozdział, a co dostaliśmy? Gówno. Cztery miesiące czekaliśmy na nowy sezon, gdzie wtedy w lutym dwudziestego roku pojawił się nowy rozdział drugi, e, sezon drugi, więc to był naprawdę przekomiczny. Więc czekaliśmy na cztery miesiące na nowy update, e, a nic ciekawego się nie dzieje w Fortnite. Czekaliśmy dwa dni na ten nowy rozdział, a teraz rozdział trzeci już po dwunastu godzinach i co? Już coś się ciekawego działo. Generalnie rozdział pierwszy, sezon pierwszy, generalnie mm, był dosyć przygotowawczy, ponieważ były te wiertła U R, były wiertła U R, nie wiem kiedy ten rozdział wyszedł. Przepraszam, w grudniu dwudziestego pierwszego roku to wyszedł wtedy to. Więc no, miało to miejsce generalnie. No i wtedy tam się wszystko działo. Generalnie tam miało miejsce nowy rozdział. Więc szczerze podejrzewam, no wtedy coś się działo w Fortnite. Były eventy, no był, nie było eventu, ale w drugim sezonie był event. Mm, I szczerze, no to było naprawdę przekomiczne, co tam się działo. Mm, dużo się działo wtedy w pierwszym sezonie rozdziału trzeciego, a w drugim nic się nie działo, a czekaliśmy dwa dni. Więc tutaj podejrzewam, że będzie to samo, czyli że będzie nowy sezon i wyjdzie po dwunastu godzinach. Fajnie w niedzielę, jak to zawsze, to będzie wychodziło. Eee, a co do eventu, co tam będzie ciekawego? No nie wiem, bo nie patrzyłem Twittera, ale spekulacje nie mam. Możliwe, że ten chrom się... Możliwe, że mam jedno zakończenie Fortnite'owe. Z racji tego, że mamy tego chroma, to podejrzewam, że chrom przejmie całą wyspę i coś się wydarzy takiego, że na przykład będzie obrót mapy o jakieś tam sto tysięcy stopni na przykład i no wiecie, tak jak to było w rozdziale trzecim, rozdział drugi się kończył wtedy. Ale podejrzewam, że będzie inna teoria. Podejrzewam, że będzie cała mapa w chromie i wszyscy zamienią się w chromom i generalnie potem pojawi się kolejna pętla, gdzie będzie nowy rozdział i tym podobne. Więc no kurde, podejrzewam, że to będzie coś ciekawego. Chodź tu, wilku. No ej!
Dobra, mam jedno wykonane wyzwanie przynajmniej. Więc generalnie no, myślę, że mapa cała będzie, będzie w chromie, będzie się to rozrastało i będą takie małe ludziki, gdzie będziemy właśnie ich klepać. No i wtedy zamienią się wszyscy w chrom i generalnie i tyle. I potem nas przekieruje, gdzie będziemy koło pana Geno. No i wtedy tak to się płynie rozpocznie. Więc czy tak to będzie? No nie wiem. Podejrzewam, że taka będzie teoria. Że cały chrom przejmie potem troszeczkę całą mapę i część chromu będzie też w rozdziale czwartym na przykład. Czy tak będzie? Chciałbym. Generalnie chciałbym, że cała mapa przejmie chrom i tyle. Więc coś takiego może mieć miejsce. Więc generalnie spoko. No, więc podejrzewam, że tak to będzie wszystko wyglądało. Czy tak będzie? No przekonamy się niedługo, tak? Kurde, więc tak podejrzewam, że to będzie. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku z gry Fortnite i więcej szczegółów dam wam w następnym odcinku, gdzie wezmę wszystkie e, informacje. Do zobaczenia.